Ta, ale czemu wierzyłeś Kubonowi, a nie mi, skoro ja Sandrę wywaliłem i to potwierdził.
Nie wiem, Szczerze,
Remek, ja ci chciałem tarczę dać.
Wiem jak...
4, 2, 0, przepraszam. Jak kopę dołki. Ale ekipa? Trzeba kogoś wpierdolić na minę, jak to się mówi. Ja pierdolę, tak blisko. O kurwa. No witam serdecznie.
Dzień dobry.
Witamy.
Dzień dobry.
Potrzebuję cennej informacji, bo słuchajcie, niech ta osoba nie mówi, ale ona widziała to, co widziałem ja. Dobra, wszyscy widzieliśmy. Chodzi o to, że dobra, biegnę i przy kamerce na górnym lodziku leży ciało, akurat zniknęła cenzura, no i odmieniło się i był ja. A kamerki cały czas pipkały. I pytanko, czy w trakcie komsów też oglądałaś kamerkę?
No niestety nic nie widziałem.
Ale chyba nie można podczas komsów.
Nie, jak są komsy, to nie widać nic na kamerze, wiesz?
No dobra, widziałeś końcówkę samą? Bo ktoś odbiegał.
Niestety nie, nic nie wiem, nic nie wiem.
No to tak czy inaczej, jak komsy spadły, ja się z kimś miałem przy górnym lodziku, ktoś biegł w lewo i to był killer. Nie wiem kto, bo były komsy. Ale wiem, że tego ciała u góry nie mógł zrobić Nilatarion, jeśli to pomoże.
Delord?
Gdzie dokładnie?
No, ja mam pytanko do Delorda też.
Ciało jest Przy górnej kamerce koło loda.
tak, śmiało.
Jakby...
Ja z Bruce'em naprawialiśmy te komsy, nie?
Delorda, ty widziałeś, żeby ktoś wybiegał z laba?
Widziałem ciebie,
Grafa też nie było przy komsach?
Tak, a widziałeś, żeby ktoś wybiegał z laba?
Nie, bo nie.
Delord, dało radę się zeskanować?
Skanowałem się, potem cofnęło mnie kliknąłem z bomby. Bo
Na pewno się skanowałeś?
Normalnie.
Skanowałem się.
Ale kiedy
Ale nie róbmy metagamingu ze skanowaniem.
Na samym początku gry, kolego, ze speedrun
A nie róbmy metagamingu ze skanowaniem,
bo wiedzieli, że
Ale jakiego metagamingu ze skanowaniem według ciebie?
Ale nie, to się nie może skanować, jak ty się skanujesz.
Nie, to jest wyłączone, można się symultanicznie, ale po prostu
bo ja tego nie wiem, ja to chcę zobaczyć.
A, czyli gra ta osoba z info.
Czekaj.
Nie, dobre info dałem, to było włączone.
Jak nie zrobiłeś downloadu? Wiem, no ale założyłem, że nie ma grafa, to będę fejkował, żeby Nilatariona wkupić się.
kolego, ja nie znam się, gdzie się podchodzę do tego urządzenia i to działa.
Ale to czekaj, to
Mam taki głos jak kiedy robię, okej, rozumiem.
Może ta cofka, może cofka coś zmieniła.
No
Dobra, dobra.
Ja skipuję, nie?
Może cofka.
Za info, wariacie.
Nikt nie został zabity podczas cofki?
Jak ktoś się skanuje, nie ma się skanować, to jest info, no.
Tak, musiałem od początku, musiałem od początku się skanować.
Ale właśnie chyba można.
Można, co mówią.
Ustawiliśmy to na naszym lobby przynajmniej
No to jeżeli wiesz, że nie można, to
Tu tego nie ma, mówimy o tym lobby.
Ale czego nie ma? Czekajcie.
Symultanicznego skanu.
Już jest włączony.
Że dwie osoby mogą naraz.
Jest, zawsze był i jakoś się sam wyłączył, naprawione.
Aha, dobra. Przeproś, Kubo.
Co to było? Co to było? Spierdalaj. O kurwa. Ej, to popierdolone i jak coś to...
Ty?
To ty?
Tak.
Jesteś w jailu, jesteś
Ale jesteś w jailu, wariacie.
A,
Więc kurwa, tłumacz się.
Ale w sumie mało powiedział.
A ktoś inny widział ciało?
Tak.
Ja nawet nie wiem, gdzie leży gość.
Ja też nie.
No
Ktoś widział Xena?
I niech sobie jailer decyduje, nie? No bo co więcej my możemy zrobić?
Dobra, no czekamy na jailera, no.
No.
Daj znać, co tam robisz.
Nie skipujmy, żebyśmy nie było kto jest jailerem.
Dobra, o go dla zgrywy, nie p***dol już tam.
Dobra. Teraz to już, można, już skipnął.
Na zasady odpierdol.
No ale reszta może skipnąć, nie? W sumie.
A, czyli to ty jesteś Hiszpan.
No ta, to ja.
Zostały 4 osoby.
O, go. O, go.
Niech se gadają.
No, to znaczy, że albo Bruce, albo Overpool są, tak?
A czemu?
Mogli skipnąć wcześniej, chyba da się zabić po skipie.
Ale mnie nie zabija, jak jesteś zły, bo mam wczuty.
A, okay.
Nie mam serca go zabić teraz.
Ciekawe, kto walnie A, w sensie ktoś z Jailorem, no.
Nie chcą skipować.
No w sumie tak.
A, w sumie racja, no.
O to chodzi.
No, Kubon się w chuj sprzeda, że jest Jailorem, widzu.
Kilka sprzedanie.
Tak jak Delord, Kezman.
Remik!
Masz mądrych widzów Wysocki, że ogarnęli.
Remik!
Ale to tylko jeden, no spokojnie,
Kanapka, kurwa, he, gramy.
Może z TikToka.
Może Remik już udaje, że jest Jailorem w tym momencie.
Ty, bez kitu, on udaje, że niby
Ej,
Znam jaką masz rolę. Nie odpierdoliłeś go dla zasady.
Ja Mixon odjechał.
Szczęcił,
Zawiodłem się, k***a, zawiodłem
Skip na Xenie.
Przeżyłem to gówno. Ja byłem pewien, że Deple się zamienił, nie wiedziałem, spanikowałem.
Chodź tu, kur...
I chcę, tłumacz się.
No to jest trochę popierdolone akurat.
Ja
Znowu kurwa ty po raz trzeci, nie?
Powiem tak, nic nie powiem, się Sabal, ale ja wiem, jak to wyglądało.
Sabal.
Ja wiem, A.
A przepraszam, ja jestem... Przepraszam.
Powiem więcej, nawet wiem, kto zabił.
A.
Ja też bym chciał coś powiedzieć.
No to powiedz pierwszy.
Dobra, no to może niech Sandra opowie, co się stało, co?
Co?
No, nie wiem, kurwa, zajebałaś mnie, ja żyję.
O! MVP?
Ej, a czy mamy morflinga ustawionego tak, że się pokazuje faktycznie morf, że zabił?
Jak coś nie było morfa, Bartek zabił, bo biegałem z nim całą rundę.
nie.
Skip na Bartka. Mam też info.
Ej, Sandrę też.
Sandra czy Bartek?
Bruce, ty głupku, dobra, ja nie mówię, jeżeli to ma być Ja wiem, kto jest killerem, zabił na moich oczach, ale okej.
Okej.
I mało tego, byłem ja, Sabal, Bruce i... A nie powiem, kto.
No to czemu nie powiesz?
Ale Sabal na ciebie. A Sabal powiedział na ciebie.
Jesteś bardzo useless, jak ty mówisz, ach, wam powiem, nic wam
Dobra, czemu Kubon zgłasza ciało i nic nie gada, halo?
Najgłupszym jesterem na świecie, bo zajebałeś dwa self-reporty i...
To znaczy, powiem tak, jeśli chodzi o Bartka, to nie mam 100% pewności, bo Kuba się lubi czaić w narożnikach. Czarny kot, ja się go trochę boję. I Kuba zgłosił, więc też uważajcie na czarnego
A może wyeliminujmy Sandrę, skoro powiedział, że został zabity.
Ej, Na samym początku, dobra?
No to go Sandra.
Ale czekaj, to jest pewne, bo ktoś widział z Sandrą?
na mnie, to jestem wampirem, czyli słuchajcie, czyli on może być czerwony, nie?
No tak.
Jesteś wampirem?
Co? Ale...
Ej, czekaj, Sandra claimuje wampira.
No bo i tak na mnie głosujecie, a tak to przynajmniej wiecie, że on może być czerwony albo neutral.
Czekaj.
Jesteś wampirem?
Sandra Kamiła jest, zobacz.
Jest Jest.
Dobrze.
Czekamy.
Fajna sprzedaż.
Ja cały czas
A może ona nie jest wampirem? Nie, ona nie jest wampirem, ona kłamie.
Jester?
Nie, to już było po głosu.
Czekaj, albo ona jest info i teraz leci...
A może wcześniej kogoś A.
Tak.
Jeden crewmate ma 0 na 9 tasków. Zrób te taski.
No, Bruce chyba był szeryfem, tak. A, dobra, okej, czyli arsonista.
Czyli mamy chyba pana arsonistę.
Bruce nie był szeryfem.
Nie, czemu ja? Czemu ja?
Nie, to był arsonista. To był arsonista.
ten
Jak padło, to nie jest.
Albo jest arsonista, jest normalny.
że Wiadro nie
Dobra, ale czemu Bruce jest szeryfem?
Nie może być bomba, bo... Nie jest szeryfem, mamy arsonistę.
Ale... Okej.
Ile można arsonista podpalić na maksa?
Powiedzcie, please.
5.
Pięciu.
To nie, to jest arsonista. To nie jest arsonista, To nie jest arsonista.
Dobra, dobra, to git. żyje przecież. To jak może być szeryfem?
To nie jest to nie jest arsonista, to nie jest- Nie jest
Albo arsonista, albo bomber.
Gdzie ciało było? Jeszcze raz?
arsonista. Nie jest
Nie bomber.
Ja chyba bomber teraz od
No,
To fioletowy, dobra, nieważne. Nieważne.
No bo nie jest arsonista, bo ja wiem coś, czego wy nie wiecie. Są trzy normalne kile i Bruce się po prostu wyjebał, no i tyle.
Myślisz, że się
Weteranie się wyjebał według mnie.
Tak, wyjebał się po prostu.
Ja wiem, kto był szeryfem, szeryf już nie żyje, no ale Bruce nie miał.
A co z tym Hiszpanem, co info od Sandruli?
Kurwa, wszystko jedno.
Olewamy czy nie?
Nie no, czy arsonista by
Może ty powiesz
Ale wyjebaliśmy Sandrulę, tak?
tak szybko... Arsonista by tak szybko odpalił?
No tak, ale ona powiedziała, że
No niemożliwe.
Bo są dwie opcje.
zabiła Hiszpana, chciała go ugryźć i zrobić chyba
Dałby radę
Mój głos jako impostor?
Hiszpana drugim wampirem, czy nie?
Tak, to jest pierwsza opcja, druga jest taka, że jest impo i po prostu go wyjebała, co nie?
No, ale to teraz nie został wampirem, jeżeli-
Ale chuj.
No nie został, ale
Dobra,
Przyciszyłem Discord, podgłosiłem siebie lekko.
sugeruję, że mógł być od razu czerwony.
Może być.
Ja mam ważną,
Patrzmy na niego.
Ale wampir by chyba ją zabił.
ja mam ważną informację.
W sensie ona by go zabiła.
Co tam Slayu?
No zabiła!
Mam ważną informację na temat
Tak, no mówię,
Dajcie Slayowi.
zabójcy. Zabójcy jest Wysocki, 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 drugi po prawej stronie, tam gdzie się rękę przykłada, na dole były dwa ciała, tylko nie zdążyłem kliknąć report i ktoś inny zreportował.
Mów, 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 Slay.
Wybiegał jeszcze Kezman.
Ale ja poszedłem Max do lewej.
Tak, Kezman jeszcze szedł i wybiegał Wysocki z tamtej strony.
Ja?
Tak, ty byłeś Kezman.
Nie no, Wysockiego Max do lewej nie było. Czy
No byłem już obok
Będę chciała dołączyć, no tak, no ale dołączę zaraz.
Ty byłeś ty i Nawcia i widziałem, że Bruce chyba leżał.
Ogólnie
Czekamy na nią.
Dobra, zgadza się.
Wysocki po prawej
Impovision. Impovision.
Ale mega wizja, no mega wizja imo.
Kurde, nie wiem. Znaczy, mi się może pojebało albo czegoś nie pamiętam.
Patrzmy na Wysa i na Hiszpana. O?
Ej, Kubon, weź stary.
Ale
Ej, to jest mój impo voice?
No to jesteś kurwa safe, ale pęta.
Ale zostaw go, nie wyzywaj go podoba co bo no, ładnie.
Ale właśnie, stary, musisz, nie mów przez nos, Kuba, nie? Na spokojnie, nie duś się.
To jest medyczna.
Laleczka, widzę, że jesteś jakaś samotna. Może byśmy się zapoznali?
Ja pierdolę, to jest wycięte z kontekstu. Nowożabki to zobaczą i pomyślą, że to jest podryw. To był teleturniej i były teksty na podryw zboczeńcy. Serio, ja nie podrywałem Karoliny. Dobra, oglądamy Elwiadro Bomber. Przecież wiadomo, że nie Latarion. Czy Hiszpan przed chwilą fejkował, że robi taska, jakim jest bałwan? Czy mi się wydawało? Chyba mi się wydawało.
Kubon zabił.
Co?
Goniłem Kubona, Kubon zabił Slaya w adminie.
Ty pierdolisz.
O, i co, Kuba?
Nie no, czekaj, jakieś wysane z chyba informacje.
Oni są razem.
Kubon tak mówi, to często jest zły.
Odbiegasz od ciała, akurat ciało padało, stałeś obok niego, goniłem
No, to
Ja jestem w stanie za to pójść.
cię, ale nie dałem rady.
Nie, ja nie jestem, że ja jestem wkurwiony, bo jak mnie ktoś oskarży, jestem wkurwiony, nie zły.
Ciało leży pod...
Zawsze jesteś wkurwiony, jak jesteś zły, mam wrażenie.
No pomiędzy admin roomem a
Bo jak jesteś zły, to jesteś wkurwiony.
Ej, ja byłam na
W sensie...
Daję na Kubona i więcej nie mówię.
kamerach i widziałam ciemne nóżki wybiegające z admina w górę do komunikacji i tak dalej.
Znaczy ja bym poszedł za Grafa, no.
Aha.
On ma dużo sensu.
Nie wiem, ja nic nie widziałem.
Czekaj, ale czemu jego call ma sens, jeżeli ty zgłaszasz ciało i krzyczysz, że nie widzi?
Dobra, głosujcie jak głosujcie.
No to dobra, to ja powiem moją perspektywę.
Czekaj, bo To jest tak.
Wychodzi z dolnej dekontaminacji Graf, mija mnie przy adminie i idzie sobie w górę No i później mówi, że ciebie tam gonił, nie?
Tak?
A równie dobrze to mógł mnie sprzątnąć po drodze, a nie zabijać.
Albo,
To może być też Graf zabić.
Nie zabiłem.
Ej,
Dobra, głosujcie albo skipujcie.
Zgadza się to, że z admina wybiega od lewej strony Kubon w górę.
Wybiegł mi lewą stroną z admina i biegł w górę, goniłem go, myślałem, że to może jest Morphling albo
Ufam Nawci, ja jestem sperm...
To jest racja, że wybiegałem z admina, ale bo ja ciebie nie widziałem. Dobra, możecie mnie spokojnie z tym problemem.
Kogoś musimy.
Tak, ale pamiętajcie, że Graf na mnie...
No.
Grafa nie widziałem, pamiętajcie o tym.
No, to uciekałeś przed kim?
Ana, jak można nazwać Shota Nilatarion multikill?
Nie widziałem, Nie widziałem, że cię patrzyli.
Za mało żalu, Kuba.
No nie, bo Graf się Graf się
Więcej żalu.
Ja cię goniłem, no dobra, potem powiem. Bo runda się nie skończyła.
Dobra, oglądamy Elwiadro w piku umiejętności. Nie że będzie wciskał guzik, nie? Bo... Nie, proszę, kurwa, ludzie. Żartujesz. Nie. Kubon go troluje i wcisnął komsy, żeby ten nie mógł guzika grać. Ja impostorzy roku. I ten stoi pod tym guzikiem, nie? Gdzie mógłby bombę plantować. Nie, dobra. To jest ustawka. Nie. On stoi... Nie.
Kurwa, niechcąco, sorry. Skip. O, dobra, nie wiem, ja nic nie widziałem.
Dobra, dobra. Nil, ja, Nawcia, mega safe. Kezman wybiegałem z prawej strony.
Ja już powiem,
Co? Ej, <laughs> Niechcąco?
Tak.
Hiszpan wciskający guzik, grają pozycja szybko.
Ale ja wiem, gdzie jest ciało. Ciało jest przy lewym reaktorze i
No bo zabiłeś.
Ciało przy reaktorze.
ja widziałem, jak to ciało pada i wydawało mi się, że impostor pobiegł, bo były komsy cały czas na lewy reaktor i chciałem zdemaskować, kto to jest.
Niechcąco.
Nie no, to musi być Ryan, przecież my we czwórkę jesteśmy na komsach. A Hiszpan
Jak komsy na lewy reaktor?
Dobra, ja też Rajona strzelam.
Ale dopiero dobiegłeś.
Ale czemu
Tak, ale ja dobiegłem od prawej strony. Ja dobiegłem od prawej strony.
Tak, mówisz Rajon dzisiaj, wiesz?
No, dobiegłeś od prawej strony, a
Nie głosuj na mnie.
Przyznajcie się, walnął wiadro, bo daliście mu donate.
Tak,
Ciało jest na lewym reaktorze?
Ale może być też escapist.
tak.
Ale może być
Że mógł być escapist, tak. Chodzi o to, że to ciało padało i próbowałem go dogonić, nie było tam nikogo, więc escapist brzmi tutaj jak coś sensownego. więc nawet jeżeli by się
Dobra, to jeszcze jest... no to
Nie, dobra, ja od razu powiem.
Przepraszam, Hiszpan też może być winny, czy nie?
Ja wyjechałem rundę temu z Grafem
Tak, wcisnąłem guzik.
Ale Hiszpan teraz nie mógł zabić.
Jak ja byłem cały czas od początku w ofisie.
No tak, zabiłeś ciało.
Od początku byłem w ofisie, Remek, i dziwne, że na mnie rzucasz oskarżenie.
I co tam robiłeś?
Nie, jeśli Hiszpan wcisnął przycisk, A ciało jest przy lewym, to nie może być Hiszpan Imot.
Jakbym mógł cofnąć głos, to teraz bym na ciebie zagłosował. Niestety jestem emocjonalny i już poszło na Rajona.
Imot jest Ryan.
Nie.
Dobra, zróbmy skipa, bo generalnie to jest...
Bo Rejona w ogóle nie ma.
Ale-
Dobra. Bo to jest Kezman, opinia Nawcia.
Nie, skipa nie, ej, głosujcie na Remka, proszę, ja zagłosowałem na Rajona, ale to jest Remek.
Nie,
To nie jest Remek, Remek jest full safe, Remek jest full safe.
Nie mogę, ja mam dwie osoby, które potwierdzają. Dobra,
To jest Nawcia i Latarian, Remek raczej są safe, chyba że nie byli
No.
Ja jestem w ofisie od samego początku rundy, więc
przez ostatnie 15 sekund razem.
Teraz
ja mogłem zabić, ja nawet nie wiem, gdzie jest ciało.
Imo Kezman jednak nie.
Ja pierdolę.
Dobra, może być też Kezman, no.
Wcześniej byłem inżynierem, nie odjebał, teraz jestem Time Lordem, znowu mnie odjebał, no.
Ja skipuję, ja skipuję.
Kurwa, to jest Ryan pewnie.
A kim jesteś, Kezman?
Time Lordem, mówię.
Na kogo?
Musi być Ryan.
Na kogo?
Ty, Ryan.
Skip, skip.
Ryan.
Nie no naprawdę.
Nie wiem.
40-letni mężczyzna wkurwiony, bo go wygłosowali. O, fajne. No i Elwiadro MVP. Niechcąco kliknął guzik. Nie troluję, nie klikam nic. Co robi Hiszpan? Jeszcze został Nilatarion. Oho. Plantuj pakę, plantuj pakę. Na komsach plantuj pakę, please. Hiszpan, plantuj pakę. Please, plantuj pakę. Gdzie jest Hiszpan? O kurwa, co jest Hiszpan? Plantuj pakę.
Dobra, mogę coś powiedzieć?
On ma wszystko zbukowane.
No. Okej, weźcie mnie wywołtujcie, mam bombera i od drugiej rundy mi się zbugowało i ja nie mogę zabijać ani bomby stawiać, więc zajebista gierka, nie?
Nie, nie wiem teraz, czy to Jester, czy nie.
Ej, ja nie wiem, czy to jest Jester.
Od drugiej rundy nie mogę używać bomb. No zajebiście, chodzę i nawet nic nie mogę zrobić, nie?
Albo zabity zostałeś, czyli Sandra miał rację.
Kezman, ty jesteś Time Lordem, tak?
Tak. To Sandra to co mówiła w tej rundzie.
Kim jesteś?
Weźcie mnie zabijcie.
Nie mogła go zabić, bo
A ludzie myślą, że on Jester Play.
Ogólnie Sandra padła tak, że ja postawiłem bombę, ona chyba miała weterana i wszedłem w interakcję.
Jesteś Neil?
Nie wiem, czy bomba to jest w interakcję wejść, ale...
A Sandry nie wywołtowaliśmy?
Dobra, ale Hiszpan, Hiszpan, nie abuzujesz teraz mechaniki, inaczej, no nie abuzujesz naszego myśli, tak jakby, chcesz skończyć rozgrywkę po prostu,
Nie, ja wam mówię słowo, że ja jestem bomberem i ja od drugiej rundy nie mam fanu z gry, bo mi się zbugowało i
Dobra, jak jesteś bomberem, to niech się jakiś duch wypowie za świata, nie? Bo ja ci nie wierzę.
Nie, no dobra, no.
ja mówię na samego siebie. Patrzcie, ja zagłosowałem na samego siebie, nie?
Delord już gadał, Delord coś powiedział i się śmiał, więc to musi być. Bomber.
Nie wiem.
No ja nie wierzę, no dobra, ale
ale zagłosujcie.
Jakby zauważcie, że ja nic nie mogę robić, nawet chciałem do Wenta skoczyć.
no.
Zagłosowaliście, tak?
To prawda, chciał Prawda.
Tak, zagłosowałam. No.
Nil, jaką masz rolę?
No, nie dałem, nie wiem.
Nil, jaką masz rolę? Nil.
Faja.
Nie jarałem dzisiaj.
Faja?
<laughs> Nie jarałem dzisiaj. Ja...
No. Deto, kurwa, dieta keto. Dzięki, naprawdę. Mam nadzieję, że się skończy ta gra.
Dobra, GG. Hiszpan wygrał.
Ja pier...
Nie, co?
Pierdolę.
<laughs> Nie no, zesrał się. Hiszpan impostorem modli się, żeby gra się skończyła, nie? <laughs> To mocne. Fajna gra. Jeszcze ktoś komsami troluje, żeby nie latarnią wygrał.
Nice.
O ja.
Ja pierdolę.
7 killi.
Gracz w ogóle w gierce nie robi tasku.
Nice!
Ja, bo...
Sobie stary mieć bombera i nie stawiać bomb.
Bo
To jest
Hej, Amenders.
szukaliśmy z Remigiuszem, ludzi.
Hasło to nawcia do lobby.
Prep, prep, vanish.
Ej, ktokolwiek...
7 killi.
Cofnięcie,
I 7 killi.
Niesamowite, niesamowite.
Można, można usunąć Time Lorda?
Niesamowite.
Można Time Lorda usunąć?
Można, ale on się rzadko buguje, jak coś.
On się zawsze buguje.
Ej, ja idę szybko wysikać.
Sigma.